Oto efekt końcowy. Piotrek widać postarał się. Jest pięknie. Jeszcze zaraz będzie choinka. Ślicznie. Zaraz będziemy siadać, jeść, a później prezenty. Pójdziemy do Piotrka. Szykuję przedłużacz do choinki. Pod choinką schowałam przy ten włącznik. Nie z tej strony. Tylko schowaj pod choinkę, żeby wiesz. I mamy, i mamy choinkę. Proszę Państwa. Jest zaje fajnie normalnie, jak się to wyrażę. Dobra. To by było na tyle. Idę pakować prezenty.